Walczymy o naszą szkołę, walczymy o nasze gimnazjum, walczymy o godziny, które nam odebrano. Szkoda tylko, że dzieje się to w Dzień Nauczyciela, kiedy powinniśmy świętować i cieszyć się tym, co do tej pory uzyskaliśmy.
Co jest podłożem tego protestu?
Podło- jest kilka rzeczy, ale najważniejsze to są godziny, które zostały nam zabrane, godziny zaoszczędzone przez naszą szkołę, godziny, dzięki którym mogliśmy poszerzać ofertę naszej szkoły, typu klasy wojskowe, sportowe, klasy medyczne, klasy językowe. Te godziny zostały nam urwane, ucięte.
Protestujemy przeciwko zabieraniu godzin dla szkoły, dla naszych dzieci.
Sytuacja jest tak poważna, że jest zagrożenie funkcjonowania szkoły?
Oczywiście. A przede wszystkim na pewno na tym tracą nasze dzieci. Zabiera się matematyka, zabiera się godziny językowe, gdzie matematyka jest, w klas- jest oczywiście obowiązkowa na maturze, w klasach maturalnych, no to jest to coś nie tak.
Chcielibyśmy Państwu, a właściwie staroście, przekazać list otwarty naszej szkoły, który jest podpisany przez wszystkich pracowników. Jeżeli Państwo pozwolicie, przeczytamy.
Apelujemy, wspierajcie nasze wysiłki w pracy, która jest trudna i której efekty wymagają czasu. Pozwólcie nam zaspokajać edukacyjne potrzeby naszych uczniów. Pozwólcie nam kroczyć drogą, którą wybraliśmy, realizując innowację pedagogiczną dla dobra naszych uczniów, ich przyszłości oraz rozwoju osobistego.
Jeden pozwolę weźmie. Na ręce Pani starosty składamy nasz list, prosimy o przeczytanie i mam nadzieję, że dojdziemy do wspólnego porozumienia.
Dziękuję bardzo. Odbieram list w imieniu starosty, który niestety nie mógł dzisiaj uczestniczyć. Oczywiście zostanie e, zarząd e, zapozna się z jego treścią.
Pani dyrektor organizuje sobie szkołę. Organizuje szkołę, dlatego przedstawia projekt arkusza organizacyjnego, który zarząd powiatu przyjmuje. Projekt arkusza organizacyjnego jest przygotowywany na bazie prognoz, jaki będzie nabór na nowy rok szkolny. Tak, on jest, przy, jest w kwietniu składany i przewiduje prognozę, jaki będzie nabór dzieci i ile dzieci będzie od września następnego roku. Nie ma szkoły, która ma tyle godzin dodatkowych przyznanych. Ani w powiecie polickim, ani ja przynajmniej nie znam takiej sytuacji e, gdzie indziej. E, sto godzin dodatkowo zostało przyznane, rozpatrując właśnie potrzebę dalszego funkcjonowania szkoły.
Przy średnio założonych cenach nasze, nasze oczywiście, proszę Państwa, trzeba pamiętać o tym, że nie można powiedzieć dokładnie, ile to będzie kosztowało, tak? Jest, są różni nauczyciele, mają różne e, tytuły, e, to jest uzależnione od ich wypłat, ale średnio licząc wyszło nam, że będzie to oszczędność w wielkości około dwieście osiemdziesiąt tysięcy w sumie oszczędności na przyszły rok. Ja nie mówię nic innego niż to, co wcześniej zostało powiedziane wszystkim nauczycielom.
Jest taki zwyczaj, że się wychodzi do protestujących. Ja to widziałem parę razy i wiem, że tak jest. Dlaczego nikt nie wyszedł do protestujących?
Prawdę mówiąc, po kilku spotkaniach z nauczycielami, ja te spotkania już odbyłam, ja już wszystko nauczycielom powiedziałam, co miałam powiedzieć, bo tak jak mówię, to już jest któreś z rzędu spotkanie. Ono nic nowego nie wnosi obok tego, co, co już zostało powiedziane.